Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was 16 kwietnia, we wtorek. Mamy w tej chwili 5 stopni, odczuwalne -1, zachmurzenie 100%, szansa opadów 40, dobra jakość powietrza, pochmurno, dosyć silny wiatr 24 km na godzinę. Od godziny 12 do 14 9 stopni. No i wtedy też przewidywane są opady deszczu. Ale w nocy była burza, przeszła burza. No ogólnie mówiąc chłodno, duże ochłodzenie. Także kwiecień jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Faktycznie niebo zachmurzone, no ale widać wiatr jest taki ostry, porywisty, chłodno. Zdecydowanie. Także u mnie kaloryfery znowu, znowu ciepłe, bo tak jak przez te ostatnie dni to tego nie było, a teraz znowu jest ciepełko. Mimo wszystko życzę Wam miłego dnia. Nie wiem jak u Was zresztą, ale to w całej Polsce taka temperatura. A właśnie pogoda. No i cóż, życzę Wam uśmiechu na twarzy i miłego dnia. Mój blezerek kobaltowy już na wykończeniu, przody na wykończeniu, bo jeszcze mi rękawy zostały. Została tu już końcówka, już spuszczam, także 10 minut i będzie skończone. Ale znowu mam zaległości, ponieważ, no tak, i robię na drutach i czytam Sisi. No i jak toż można, <laughs> no ale cóż, nie śpieszy mi się, zdążę wszystko po kolei <laughs> zrobić. Rękawy to już myślę pójdą błyskawicznie. Wzięłam się za książkę Sisi, no i nie mogę się oderwać, także jak skończę, to wtedy coś powiem na ten temat, parę słów. Ale tak jak już mówiłam, kupiłam w Biedronce za śmieszną kwotę 9,99, także Wzięłam się za czytanie. Bardzo miły czas. Jak się zmęczę czytaniem, no to wtedy biorę się za druty, ale to oczywiście w wolnych chwilach, bo też w domu mam co robić. Za chwileczkę Wam opowiem. Miło mi bardzo spotkać się z Wami. Mam nadzieję, że Wam również ze mną. Tak więc pogoda spłatała psikusa, miałam inne plany na dzisiejszy dzień, ale w związku z tym, że jest jak jest, wzięłam się za odgruzowywanie mojego mieszkania. No oczywiście to jest żart, ale już kiedyś Wam opowiadałam, że właśnie od czasu do czasu pozbywam się rzeczy, które zalegają w szafach, w szufladach i dostosowuję się do tak zwanego minimalizmu. Oczywiście w moim przypadku to jest oczywiście takie troszeczkę mniej zakrojone, ponieważ ja jednak lubię bibeloty, lubię książki, lubię i przechowuję pamiątki, także tych rzeczy się nie pozbywam. Ale w szufladach pełno zawsze jest jakichś tak zwanych przydasi. Coś, co już nie używamy, ale jeszcze trzymamy na wszelki wypadek, bo może kiedyś się przyda. No i oczywiście te rzeczy sobie leżą, zajmują miejsca i są zupełnie niepotrzebne. Wnoszą nawet, bym powiedziała, w nasze życie taki jakiś chaos i zamieszanie, ponieważ zajmują miejsca innym rzeczom, które by mogły znaleźć sobie tam swoje miejsce. Także wzięłam się powoli za to i tak i robię, i troszeczkę na drutach, trochę czytam, trochę zajmuję się tym minimalizmem i jakoś ten dzień mi mija. Tak więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o rzeczy, o ubrania, to ja pozbywam się takich rzeczy, w których nie chodzę. Uważam osobiście, że jeżeli 5 lat się w takich jakichś rzeczach konkretnych nie chodziło, to już na pewno do nich nie wrócimy. Ja lubię chodzić w rzeczach nawet starszych, ale jeżeli one są w użytkowaniu, jeżeli użytkuję je, bo jeżeli są gdzieś tam zapomniane, w szufladach, to raczej do nich nie wracam i się pozbywam. Systematycznie, sukcesywnie po prostu te swoje szuflady, szafy przeglądam i to, co jest niepotrzebne, to po prostu oddaję Są przecież różne zbiórki z PCK, także są takie możliwości, że można się takich rzeczy pozbyć. Także tak to wygląda. Jak oglądam vlogi właśnie na ten temat, to niektóre są takie rzeczywiście takie troszeczkę zakrojone na szeroką skalę, bym powiedziała, te formy tego minimalizmu. No, nie wiem, czy bym tak umiała, ponieważ, no tak jak powiedziałam, no jednak lubię takie bibeloty. Jak za dużo, to też nie, ale tak troszeczkę lubię troszeczkę sobie tak jakoś, no, uprzyjemnić to swoje mieszkanko, tak żeby mi było to miło i przyjemnie. Tak więc tyle Wam chciałam powiedzieć, co i czym się dzisiaj, co robię i czym się dzisiaj zajmuję. Także w międzyczasie działam. A Wam życzę oczywiście jak zawsze wszystkiego dobrego. Moc serdeczności Wam przysyłam. Na razie, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.